Konwencjonalna mądrość jest bezpieczna, ale bezpieczeństwo rzadko czyni cię bogatym. Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i e, powiem tak, um, najwięksi i najbardziej znani e, inwestorzy, których, że tak powiem, e, czczą ludzie biznesu, jak Warren Buffett, Charlie Munger, Paul Tudor Jones, Howard Marks, mój ulubiony nawet Michael Burry, do którego zaraz również wrócimy. Wszyscy ci ludzie osiągnęli coś dzięki temu, że podjęli ryzyko większe niż przeciętny człowiek podejmuje, niż przeciętny człowiek podjąłby takie ryzyko. I teraz wracając do tego, powiem jeszcze, że bardzo wcześnie i kiedyś miałem taki odcinek, audycję o lustrze, że patrząc na kogoś, kto, kto jest starszy od ciebie i widząc jego decyzje i wybory życiowe, patrzysz na to i tak jakbyś widział w lustrze siebie za tyle lat, jeżeli będziesz podążał tą samą ścieżką. To jest bardzo, to jest bardzo proste. To naprawdę nie trzeba tutaj jakiegoś rocket scientist, żeby to, żeby to, że tak powiem, zrozumieć. Jeżeli robisz to, co zawsze robiłeś, to osiągniesz to, co zawsze osiągałeś. Nie można mieć innego wyniku, powtarzając cały czas to samo. Więc biorąc to, odnosząc to do siebie, pamiętam, że bardzo wcześnie, zaraz po wyjeździe z Polski w latach dziewięćdziesiątych, wczesnych latach dziewięćdziesiątych, pomyślałem sobie, że jak będę robił odwrotnie niż mój ojciec, wszystko w życiu odwrotnie niż mój ojciec, mój ojciec, to mam sukces gwarantowany. Mój ojciec zawsze mi powtarzał, że woli być całe życie tchórzem niż raz bohaterem i nie ujmując mu absolutnie od tego, że takie były czasy, takie miał możliwości, taki miał mental, tak go wychowali, to mm, ja patrzyłem na niego i patrzę i okej, jeżeli będę robił tak jak on, to osiągnę to, co on, a ja nie chcę osiągnąć to, co on. To mnie nie zadowala. Więc jeżeli będę robił zupełnie odwrotnie wszystko, to jest szansa, i tutaj znowu nie ma gwarancji, ale jest szansa, że sięgnę po coś więcej. Czyli nie chcę bezpieczeństwa.
Ja chcę sięgać sam, po co chcę. Więc konwencjonalna mądrość jest bezpieczna, owszem, ale bezpieczeństwo nie uczyni cię bogatym, szczególnie jeżeli wychodzimy z takiej przeciętnej, powiedziałbym, rodziny. Wiele ludzi to satysfakcjonuje i nie ma w tym nic złego, jeżeli kogoś satysfakcjonuje takie życie, ale wiele ludzi jest po prostu chce coś więcej, jest, że tak powiem, zdeterminowanych, aby potraktować życie jak wyzwanie i sięgnąć po coś więcej. Między innymi dlatego jesteśmy w kryptowalutach. Ja osobiście szczerze wierzę, że tutaj nikt nie przyszedł po to, aby, że tak powiem, nie wiem, mieć jakąś rozrywkę, czy, czy, czy po prostu zajmować sobie czas czymś, tylko po to, aby kompletnie zmienić swoje życie różnymi decyzjami. I te decyzje, te decyzje właśnie wpływają na to, co wydarzy się w naszym życiu. Więc zaczynając od samego początku, Warren Buffett, tak jak mówiłem, naj, najwięksi inwestorzy są tu, gdzie są, pod, ponieważ podjęli bardzo, bardzo ryzykowne i powiedziałbym nieoczywiste decyzje w danym momencie. I czasami coś z tego wyszło, a czasami nic z tego nie wyszło. O, mamy przykład, na przykład Michael Saylor w tej chwili opiewany przez świat krypto jako o jaki on jest geniusz, jaki to on jest wspaniały, jaki to on świetne ruchy nie podejmuje. Jeszcze niedawno, w dwutysięcznym roku, boom, był na y, okładkach gazet jako największy loser danego dnia, tracąc, i tutaj macie napisane wszystko. A, więc to z tego miejsca do e, dzisiejszego miejsca, kiedy nagle znowu jest geniuszem, zajęło trochę czasu, ale też decyzji. Zacznijmy. Warrena każdy zna, wszyscy wiemy o Warrenie, e, przynajmniej wiemy o nim, jeżeli nie znamy szczegółów Buffetta, ale jeżeli byśmy poczytali to, jak zaczynał, skąd zaczął, jakie ryzykowne decyzje podjął, w ogóle nawet nie wiem, czy ile osób wie, dlaczego Berkshire Hathaway nazywa się Berkshire Hathaway i co to była za firma, zanim stała się tym, czym jest teraz. Więc to jest, to jest niesamowita historia. Jeżeli nie wiecie, warto sobie zobaczyć. Ale na przykład takim jednym z przykładów było fajne, kiedy w dwa tysiące ósmym roku wszyscy panikowali, a Buffett ostro ładował pieniądze w Goldman Sachs. I, i po prostu z, Z czegoś, co w danym momencie wyglądało tragedią, zrobił jeden z lepszych, lepszych wyników. Zresztą kolega Buffetta, Charles Munger, również bardzo ciekawa osoba, chociaż w cieniu Buffetta mniej się o nim mówi, ale ten na przykład człowiek zawsze mówił, że ignoruje obsesję Wall Street do dywersyfikacji. Munger zawsze powtarzał, że woli skoncentrować się na czymś, niż rozproszyć swoją uwagę. Śmiesznie porównywał to, to są dosłownie jego słowa, że jeżeli masz harem czterdziestu żon, to nigdy żadnej nie poznasz tak naprawdę. I to było na przykład, to było, to było jego przesłanie. A więc coś, co również często powtarzam w swoich filmikach, zapożyczone lub też zapożyczone lub też przyjęte od kogoś, kto naprawdę osiągnął coś w życiu. A więc to nie jest takie wyssane z palca. Obserwujemy ludzi, którzy są w miejscu, gdzie my, do którego my dążymy. I nie zawsze możemy dojść do danego miejsca, ale kierunek jest bardzo ważny. Więc jeżeli obierzemy ten kierunek, już jest dobrze. Więc Buffett, Munger, Paul Tudor Jones. W ogóle Paul Tudor Jones, nie wiem, czy, nie wiem, czy wiecie, mówiłem to o tym na tym na filmikach. Wspomnienia gracza giełdowego, jeżeli chodzi o, o tą książkę. I jak czytałem na to, tą książkę, to Paul Tudor Jones kazał czytać tą książkę wszystkim swoim zaczynającym z nim pracę pracownikom. Ale dlaczego? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, kiedy wszyscy myśleli, że market jest po prostu nie do zniszczenia, Jones, Jones obstawiał tutaj wielki krach. I tutaj mamy bardzo, mamy bardzo tutaj zbliżoną e, historię do Jesse'ego Livermore e, i dlatego właściwie e, takie jakby, jakby e, powtórzenie historii. E, Jesse Livermore obstawił krach i na tym, że tak powiem, zarobił najwięcej w historii. Następnie Paul Tudor Jones, który studiował Jesse'ego Livermore, czytał jego e, wspomnienia, kazał swoim traderom również wzorować się na tym. W osiemdziesiątym siódmym, tam, tamten obstawił w dwudziestym chyba którymś, ten w osiemdziesiątym siódmym, czyli ileś lat później, ale ta sama, ta sama taktyka i nagle boom, mamy tak zwany Black Monday, Jeden z największych właśnie krachów w historii i co? I tutaj potroił wręcz swoje pieniądze, kiedy wszyscy, kiedy wszyscy stracili. To jest historia Paul Tudor Jones. Bardzo fajna historia i można naprawdę sporo, sporo tutaj, że tak powiem, wyciągnąć dla siebie, studiując to. Podobnie zresztą Michael Burry, który, którego, którego większość z nas zna. Jeżeli nie oglądaliście filmu Big Short, to jest właśnie historia Michaela Burry. I tutaj jest niesamowita historia. Ta sama, tylko znowu na rynku nieruchomości. Bańka dwa tysiące piąty rok. Nikt, absolutnie nikt nie spodziewał się albo nie wierzył w to, że nieruchomości mogą mieć krach. I owszem, Burry był zbyt wcześnie, jakby powiedzieć, zbyt wcześnie ze swoim shortem, więc przez długi czas miał potężną presję, ale pewnych rzeczy nie da się oszukać. Co ma wisieć, nie utonie. Boom, jest krach i co? I potężna, potężny zysk. Tam było znowu te słynne sto milionów, sto milionów zarobione przez Jesse'ego Livermore, sto milionów przez Paul Tudor Jones, sto milionów przez Michaela Burry, czyli to takie powtarzające się plus minus oczywiście sto milionów na każdym krachu przez właśnie ludzi, którzy podejmują ryzyko, patrząc na coś, co, co wydaje się dla wszystkich tak oczywiste, że to się nie może nic wydarzyć tutaj. A więc um, to było, to było, to było niesamowite. Właściwie fundusz, fundusz Burry'ego, który prowadził w tym momencie dla swoich klientów, był dużo większy personalnie, został chyba ze stówką, tak mi się, tak mi się, tak mi się coś wydaje. E, jeszcze jednego, jedno, jednego osobnika ominąłem, Howard Marks, e, e, również ciekawa postać, który powtarza, że mm, największe opportunities, czyli szanse, są tam, gdzie mm, oczywiste nagle okazuje się, że nie jest takie oczywiste. Coś w tym stylu. On właściwie tu jest dot-com bubble, czyli jeżeli pamiętamy tę dot-com bubble, czyli wszystkie te technologiczne um, akcje, które leciały w górę jak szalone. On w tamtym momencie obstawił parę dobrych takich oldschoolowych biznesów, które stały twardo na ziemi, a nie fruwały w, w tym systemie dotcomowym w danych czasach i, i boom, i pięknie tutaj, i pięknie tutaj na tym wszystkim wyszedł. Więc prawda z tego jest taka, że mm, Największe szanse są zwykle zapakowane w wielki dyskomfort i niepewność. I taka jest, i tak jest. I aby przeskoczyć rynek, aby zyskać więcej niż, jak tak tutaj pisałem, to takie konwencjonalne bezpieczeństwo rynkowe, nie ma innego wyboru dla przeciętniaka, jak podjąć większe niż przeciętne ryzyko. I na tym to wszystko polega. Więc wracając do, wracając do nas i do naszego rynku krypto, sam rynek krypto sam w sobie jest, że tak powiem, bardzo ryzykownym rynkiem. Ale w tym rynku krypto mamy coś, co jest jakby konwencjonalne i coś, co jest bardziej ryzykowne. I teraz zatrzymując się i tworząc różnego rodzaju, że tak powiem, historie, dramy, przeciąganie liny, kto miał rację kiedy i tak dalej, jest, jest kompletnie, jest kompletnie drenujące energię, a nie prowadzące absolutnie do celu. Jest, jest bardzo prosta sprawa. Przez bardzo długi czas zwykle na rynku, kiedyś znowu odniosę się do tego, kiedyś mówiłem o tym na jednym z moich odcinków, odcinków, że dziewięćdziesiąt procent czasu na rynku jest jakby szukaniem okazji i podróżowaniem przez wszystko, co się dzieje, po to, żeby złapać te dziesięć procent czasu, które zmienia absolutnie życie. A dlatego, mówiąc ostatnio o cierpliwości, właśnie to miałem na myśli. W tym momencie jedynym wykresem, jaki ja obserwuję, jest wykres Ethereum do Bitcoina. I znowu, tutaj jedna, jedna dobra. Marek się pyta mnie tutaj, Marek Bezpan pyta się, jak to zrobiłem, że wyprzedziłem ten ruch. siódmego maja, kiedy tweetowałem i kiedy zresztą tutaj pokazywałem te moje zakupy robione z Bitcoina na, na Ethereum, kiedy przeskakiwałem. To jest tak. Tradujesz, tradujesz i tradujesz i tradujesz. I zawsze mówię o tym, kiedy mówię o tradingu, a często mówię o tradingu, kiedy pokazuję wam różnego rodzaju ruchy i bardzo często mówię o tym, że um, kwoty się nie liczą. Nie liczą się kwoty w tym momencie. Liczy się to, co poznajesz. Poznajesz siebie, poznajesz rynek, poznajesz rynek, poznajesz siebie. I tak w kółko. I w pewnym momencie, i w pewnym momencie, gdy wszystko zgrywa się w jeden odpowiedni ruch, podejmujesz decyzję, która znowu nie jest kompletnie e, ryzykowna, w sensie, że wywali cię do zera, bo to nie była ryzykowna decyzja. Zamieniając bitcoiny na Ethereum w e, tym momencie, kiedy było tutaj zero jeden osiem coś tam, pomiędzy, bo tam potem zamieniłem trochę wyżej, także średnia wyszła mniej więcej zero dwa, to mm, był to ruch ryzykowny, ale nie był to ruch tak ryzykowny, że ja bym, że tak powiem, już odszedł z niczym. Bo w momencie nawet, gdybyśmy mieli jakiś ruch w dół, to ruch w dół w górę i wychodzę z pozycji po prostu plus minus na jakiejś tam małym zysku, stracie, koniec. Ale tak do tego podszedłem. W momencie, kiedy wszystko wskazywało na to, i tutaj znowu moje średnie kroczące, o których mówiłem na ostatnim moim filmie. Na ostatnim filmie powiedziałem, że w krypto jestem od dwa tysiące prawie szesnastego roku i, i patrząc na wszystko, w jaki sposób się tutaj rozgrywa, jest jeden indykator, który warto obserwować i jedną cechę, która sprawia, że ten indykator właściwie staje się zyskowny. I dopracowując to, nie rozpraszając się, wracając tutaj do znowu do kolegi Charliego, czyli nie rozpraszając, nie prowadząc haremu czterdziestu żon, a koncentrując się na tej jednej, poznajemy ją tak dobrze, że właściwie potrafimy wyczytać grymas na twarzy, zanim ten grymas się pojawi. I chyba o to chodzi właściwie w tradingu, aby potrafić wyczytać grymas na twarzy wykresu, zanim ten grymas się pojawi. A tutaj wracając do e, właściwie e, historii e, Jesse'ego Livermore z tej książki, to mm, pamiętajmy, jeżeli czytaliście tą książkę, pamięta, to pamiętacie, a jeżeli nie czytaliście, to nie wiecie, ale możecie sobie przeczytać, to zobaczycie, jak Jesse Livermore na podstawie wskaźników, które w danym momencie miał, a nie miał tych wszystkich wskaźników, co w tej chwili my mamy, a więc tych wszystkich średnich kroczących, E M A Cross, M A C D, um, czy cokolwiek, cokolwiek innego, miał zupełnie coś innego. Na podstawie tego podejmował pewne decyzje, bo widział zachowania rynku i potrafił wyczytać, jaki grymas pojawi się na rynku, zanim ten grymas się pojawił. I teraz, hmm, chcąc zyskać na świecie krypto, chcąc wejść w świat krypto i właściwie cokolwiek mieć z tego świata krypto, aby cokolwiek zmieniło w twoim życiu, to yy, i tutaj znowu musisz zdecydować, po co tu jesteś. Jesteś tutaj, aby coś sprzedawać, jesteś tutaj, aby, e, nie wiem, zarabiać na wyświetleniach twoich filmów, Czy jesteś tutaj, aby wykorzystać rynek i właściwie zarobić tutaj na inwestycji w rynek po tym, jak poznajesz ten rynek? Bo jest tutaj mnóstwo, mnóstwo kreatorów różnego rodzaju historii, dram i jak widzimy, osiemdziesiąt procent ludzi rynku krypto, które jest świeżą, pra-, prawdę mówiąc, świeżakami i bardzo niedojrzałymi ludźmi, uwielbia takie dramy. Dlatego między innymi widzimy, że najlepiej sprzedają się właśnie takie pato streamy, pato i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ ludzie uwielbiają takie dramy, bo nic innego nie potrafią. Nie potrafią e, nic tworzyć, więc e, karmią się ta, czymś w tym stylu. Drudzy ludzie próbują odgrywać cwaniaków, a więc e, tworzą jakieś e, oczywiste oczywistości, spisują je w jakichś e-bookach, tworzą jakieś grupy zamknięte, gdzie, gdzie, gdzie dostęp kosztuje i nagle okazuje się, że w ten sposób więcej zarabiają, niż gdyby zarabiali na swoich inwestycjach. No ale jest też grupa ludzi, i tutaj jest ta grupa ludzi, gdzie właściwie mm, walczy z rynkiem. Walczy z rynkiem i na podstawie tego, co dzieje się na rynku, na podstawie swoich inwestycji, bardzo często inwestycji, które są obarczone dużym ryzykiem, przeskakuje i tych, i tych, czyli i sprzedawców, i kreatorów dram, po to, aby zarobić i nie ma ochoty absolutnie odwracać głowy i boksować się z kimkolwiek, o cokolwiek. Po co? Nie ma, nie ma to absolutnie żadnej wartości. Um, I teraz jest taka zasada Pareto, nie wiem, czy słyszeliście o tym, ale można to odnieść, tą zasadę do, ogólnie do życia. osiemdziesiąt dwadzieścia, gdzie osiemdziesiąt wyników pochodzi z dwudziestu procent przyczyn. I tutaj również jest zasada Pareto, jeżeli chodzi o społeczności krypto. I to jest bardzo ważne w tym, jak podchodzimy do, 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 ogólnie do, do krypto i do tego, z kim podróżujemy przez ten świat krypto. A właściwie świat krypto to jest świat finansów, nic innego, bo świat krypto to jest, jak zawsze mówię, odbicie lustrzane tradycyjnego świata finansów, tyle że społeczność tutaj może być, powiedziałbym, bardziej niedojrzała, ponieważ wejście w świat krypto jest na pstryknięcie palców, ale zasada Pareto osiemdziesiąt dwadzieścia to, to tak jak w tradingu. Dlaczego ileś, ileś procent musi stracić, żeby ile procent zyskało? I teraz jedyną, jedyną jakby z mojej strony Po tym wszystkim, kiedy się zastanawiam, tak jak napisałem tutaj na Twitterze, że po prostu zastanawia mnie czasami to wszystko, jak ten, jak ten świat tutaj w krypto jest zbudowany, czyli przechodząc przez te besy i hossy i to wszystko w świecie krypto, zastanawia mnie i, i wyciągam dużo wniosków. Skąd biorą się ludzie zyskowni i stąd biorą się ludzie niezyskowni. <clears throat> A, więc decyzja należy do was. Do każdego z nas należy decyzja. Ok. I wracając do początku mego filmu. Patrząc na kogoś, gdzie jest, widzisz lustro swojej przyszłości, powtarzając nie dosłownie, ale podążając nawet tą drogą, bo nie chodzi o to, aby kopiować czyjeś ruchy. Nie ma szans kopiować ruchów Buffetta, Charlie'ego, Paula czy Michaela Burry. Nie ma szans kopiować jeden do jeden ruchów, bo to nie o kopiowanie chodzi. Chodzi o kierunek. A więc obierając kierunek wyznaczony przez kogoś, a wiemy, gdzie, gdzie dojdziemy. To jest piękne. To jest naprawdę piękne i prawdziwe. I widząc, ok, obieram ten kierunek, bo ten ktoś i będę po jakimś czasie będę mniej więcej w tamtym miejscu. I pięknem e, dzisiejszych czasów jest to, że możemy obcować i, i poznawać i obierać kierunki ludzi, którzy naprawdę sporo osiągnęli w życiu. I nieważne, czy to jest muzyka, sport, czy finanse. My akurat opieramy tutaj się na finansach. Więc patrząc na te osoby i studiując te osoby, i tak jak zaczynamy od Buffetta, poprzez Charlie'ego Tudora, poprzez Michaela Burry, nawet sięgając tak daleko jak do Jesse'ego Livermore sprzed stu lat, patrząc na kierunek, jaki był obrany i gdzie to tego kogoś doprowadziło, możemy się, możemy się, że tak powiem, sami ustawić w danym kierunku. A więc, jeżeli wolisz być całe życie tchórzem niż raz bohaterem, to wiesz, gdzie dojdziesz. Jeżeli wolisz samemu decydować o swojej przyszłości, to musisz wiedzieć, musisz wiedzieć jedno. I zaraz wam pokażę co. Musisz wiedzieć jedno, że Nikt nie doszedł na szczyt, nie ponosząc po drodze porażek. Czasami pewne uliczki okazują się ślepymi uliczkami. Czasami coś najprostszego, wręcz oczywistego, okazuje się najlepszym rozwiązaniem. A czasami coś nieoczywistego okazuje się najlepszym rozwiązaniem. Więc e, warto mm, na tym się zastanowić i już tak na sam koniec, złota myśl. W każdej sekundzie swojego życia możesz zdecydować, że robisz stop i robisz obranie kierunku. Tylko ty, nikt inny. W każdej chwili, w każdej sekundzie, nawet teraz możesz sobie powiedzieć, ok, stop, pieprzyć to. W tą stronę już dalej nie idę. Wiem, o co chodzi. Muszę znaleźć nową ścieżkę, obieram nowy kierunek i bum, i zaczynasz. I tyle. Będzie niekomfortowo, będzie bolało, będzie mm, strach, będzie dużo rzeczy, ale na pewno nie będzie to samo. Trzymajcie się, do usłyszenia.